Serwus! Od razu na wstępie zaznaczę, że zdaję sobie sprawę, że miał być busting out. Na moje wytłumaczenie mam tylko, że moje Wii przestało działać.
All around me are familiar faces, worn out.
Wii przestało działać, jest straszny upał, ogólnie wcale nam się nie powodzi jakoś super. Jeśli chodzi o pasujące strony dla Guinnessa i Harnasia, uznałam, że Harnaś może po prostu nosić strój złego czarownika bez kapelusza. Bo tu są jakieś tam nietoperze, coś tamtego, pasuje mu ogólnie. I wtedy ma znowu pasujący strój razem z Guinnessem. Też mógłbyś zmienić strój wizytowy w takim układzie, bo jednak bym chciała, żebyście zachowali te takie identyczne fraki. Już zrezygnujemy z tego wampirzego stroju. Tylko załóż to jako wizytowe. Bo swoją drogą, nie wiem czy wiecie, ale wampiry w dwójce mają na szafie dodatkowe ubranie dostępne, ubranie specjalne. I właśnie wtedy przebierają się w ten wampirzy strój. Więc możemy jeszcze Guinnessa tutaj poprzebierać, w sensie wizytowe mu zmienić i no, założyć mu ubranie codzienne. Jak mówiłam, że wampiry mają ten strój, no to oczywiście chodzi tylko o te wampiry... Chodzi tylko o te wampiry z przedmieścia, te takie z gry, nie? Czy to jest wilk, czy to jest tylko piesek? To jest chyba tylko piesek, tak, Bunia jest pieskiem. Ty musisz jakieś znajomości tutaj zawiązywać. Spróbuj z panem Magnusem. Może zgodzi się przyjść, chociaż wątpię. W sumie Guinness też mógłby zadzwonić do kogoś. Z kim mógłbyś trochę rozwinąć relację? Opiekunka chyba może kopnąć w kalendarz. Nie jestem pewna, jak to działa ze story progression i NPC-ami. Pewnie, w sensie, no bo to nie jest townie stricte, tylko NPC. Pewnie to jest kwestia ustawień, które się ustawi. Znając siebie bym to wyłączyła, ale nie jestem pewna. Więc może nie marnujmy czasu na opiekunkę, tylko spróbuj się zaprzyjaźnić z Cezarym Klątwą. To nazwisko nam pasuje do serii. No i czy nie wyglądają super w takich strojach? No ale nie musicie tak od razu w siebie wchodzić. <laughs> Kazik, ty idziesz zaraz do pracy, a jeszcze nie piłeś swojej wieczornej kawusi. Tak nie może być, proszę. Mam flashbacki z Wietnamu, jak gra mi się wyłączyła w jednym z odcinków Bogaczy przez upał właśnie. Mam nadzieję, że dzisiaj do tego nie dojdzie.
Ach, ty masz dzisiaj wolne. Dokąd ty... Ble. Weź, nie drażnij teścia. Zadzwoń do tego kolesia, może przyjdzie. A ty skończyłeś już gadać, to na razie zgłębiaj sztukę światła. Wolę zagrać Majszuno ze statkiem lam. No to zamęczaj go telefonami, aż się zaprzyjaźnicie. To jest też metoda. Nie jesteś już najszczęśliwszy. Chcesz pooglądać świetliki, czy tam połapać i... No, możesz nawet to porobić, słuchaj. Podleć tutaj. Nietoperku. Łap świetliki. Uszczęśliwiam cię. Nie jestem niemiła. W ogóle nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę z tego, że zostało nam już bardzo mało odcinków Super Hybrydy, więc w oczekiwaniu na naprawienie mojego Wii zakładam tylko, że po prostu wszystko się rozbija o kabel zasilający, bo jakby podświetlała mi się dioda, że niby jest energia, a w momencie jak chciałam włączyć Wii, to ona zgasła i w ogóle miałam chyba jakieś małe przepięcie w prądzie. Więc wydaje mi się, że po prostu zasilacz padł z jakiegoś powodu, więc po prostu zamówiłam nowy. No ale musimy zaczekać, aż przyjdzie i przekonać się, czy to rzeczywiście w tym jest problem. Więc na razie myślę, że skończymy hybrydy w pierwszej kolejności, bo zostały dosłownie, licząc z tym odcinkiem, myślę, tylko 2 odcinki. Jakby nie widzę, co jeszcze miałabym zrobić, bo zostały nam 2 istoty nadnaturalne i zakładając, że nic się nie skiepści po drodze, to właściwie to jedna istota na odcinek i na tym skończymy. No, zobaczymy. No, czy teraz przejdzie Mr. Radek? Chcę rzucić zaklęcie i rzucić dobre zaklęcie. Dzięki za zaproszenie, zobaczę, co nam radę zrobić. No, ciekawe, to nie jest entuzjastyczne. Idź go tam przywitać, jak przyjdzie. W ogóle jakbyście mieli kiedyś problem z tym, że pies ma małe towarzystwo, to uczenie komend bardzo podnosi towarzystwo pod tym względem. Bo jakby simowie się nie rozpraszają i nie przestają się bawić, bo pieski się przestają bawić, jak mają pełną zabawę. Ten facet nie przyjdzie, bo jest późno w nocy. <laughs> Jutro go zaprosisz. Ważne, że już by się zgodził. Jeśli chodzi o dobre zaklęcia, które możesz rzucić, masz tak. Poprawienie nastroju, wezwanie owadów, gaszenie ognia, uzdrowienie sima. Dobra, weźmiemy coś prostego. Smocze łuski i mistyczny pył. Smocze łuski i mistyczny pył.
Jesteś nadal dobrym czarownikiem. Musisz zostać bardzo dobrym. Znaczy już masz te pieguski. Część z was już pewnie zauważyła pod koniec poprzedniego odcinka, że już mamy taką piękną simoroślo-wampiro czarodzieja z pieguskami złotymi. Ale wiecie, chcę po prostu w pełni to wszystko zrealizować. Nie wiem, co z tobą zrobić. Wiem, co możesz porobić. Porozmawiaj z simami przez Messengera. <laughs> W sensie przez komputer, bo to można robić w nocy. Zobaczymy, kto to Erik. Kim jest Erik? Nie wiem, kim jest Erik, bo przestaję z nim gadać. Kleks nauczył się podawać łapę. Cudownie. Szczęśliwy piesek. Bene modus simae. Idź do Kazika i rzuć na niego zaklęcie. Rzuć zaklęcie, bene modus simae, coś tam, coś tam. I wtedy powinny ci się spełnić dwa pragnienia. Rzucić zaklęcie i rzucić dobre zaklęcie. Zobaczmy, jak to wygląda, kiedy rzucasz zaklęcia.
Flipendo!
A. No i spełniły ci się oba, tak patrząc. Ty miałeś jakieś entuzjazmy? Daj spokój, stary. Ireneuszku. Na łóżku. Co ja z tobą mogę robić? Na razie jeszcze, no sprawdź co z tą pracą, ale na pewno nie macie jeszcze tylu znajomych, żeby dostać najwyższy poziom. Pewnie nawet nie będzie obiboka. No właśnie. Dobra, leć już na górę, bo zaraz będzie wstawało słońce. I 7:00. Zapraszam do łóżek. I widzimy się wieczorem. Może Kazik mógłby zacząć malować obrazy. Nigdy nie robił w życiu nic związanego z kreatywnością, a miałby jakieś zajęcie na emeryturkę. Zaczniemy oczywiście od tego obrazu, od którego zaczynają wszyscy Simowi, czyli od różowego z dziewczynką. Chciałam zwolnić tą panią, ale nie zdążyłam. Ech. Właściwie to wydaje mi się, że Kazik już nie będzie chodzić do pracy, więc weź odbierz ten telefon tak. Więc może trzeba by w sumie pójść na emeryturę, żeby dostawać jeszcze hajs z emerytury. No.
Bo tak to myślę, że on do kolejnego tygodnia mógłby nie dotrwać, a może by dotrwał, nie wiem, do jednego dnia pracy. A tak to jeszcze będziemy dostawać po 500 simoleonów. Będzie trzeba ci trochę przestawić tryb dobowy w takim układzie, bo myślę, że już nie ma sensu teraz, żebyś rzeczywiście spał w dzień. Czemu ta bunia tu ciągle przychodzi? No właśnie, wypłata emerytury. Właśnie, chciałam wam tylko pokazać, że naprawiło się. W sensie Franek się postarzał i Kazik Junior prawdopodobnie jest przez ten błąd starszy od niego siłą rzeczy, ale najważniejsze, że no w ogóle jakby jest, tak? W sensie, że ruszył wiek Franka, że nie zamarzł na etapie niemowlęcia. Jest 17:30, za chwilę będzie starzenie się. Zobaczymy, ile podskoczy Kazikowi pasek wieku. No niby nie tak dużo, ale myślę, że rzeczywiście do wtorku wieczora mógłbyś nie dotrzymać. A tak to przynajmniej jeszcze emeryturka wpadnie, nie? Panowie już wstali. Zapraszam do książek. A ty zadzwoń do tego kolesia i go zaproś. O, przyszedł nasz kolega nowy. Dzień dobry. I spędzaj czas.
Meno falaveto palesi popoia.
No, jemu dopiero wskoczyła przyjaźń, więc facet ma ten pasek gdzieś koło 50. Więc mogą siedzieć, aż się zmęczą sobą, naprawdę.
Bazendo palai.
Zwłaszcza, że chyba się nie zgadzają na różne tematy. Weź, znajdź co... O, pogoda. Najlepiej rozmawiać o pogodzie. Rzeczywiście. Nowe zaklęcie i nowy obiekt, ale nadal jest tylko dobrym czarownikiem, więc jeszcze koksimy dalej. Może wejdźcie do środka. Chyba nie chciałem, żeby trafił u was piorun. To mogłoby się źle skończyć. A, już sobie idzie facet. To idź. Jest już strasznie późno. Do zobaczenia następnym razem. Może ktoś jest na czacie. Widzę, że są świetliki, ale nie chcę w sumie chyba odrywać Guinnessa tam od zaklęć, zwłaszcza w taką burzę. O, bardzo dobry czarownik Guinness Margines. Mamy pieguski i mamy poświatę. Ale wiecie, co to oznacza? Chyba już wiecie. Kolejny na liście jest niestety zombie. Wilkołak jest ostatni, przed tym jest zombie. Więc jak tylko wstanie słońce, wystawimy Guinnessa na słońce. Niestety, przykro mi. Musisz umrzeć, żeby się rozwinąć. <laughs> Proszę, łap świetliki. Bądź przynajmniej... No.
Piorun tu trafił, ale widzę, że nic to nie zaszkodziło. Ej, powiem wam, że troszkę się tym stresuję. Troszkę mi szkoda Guinnessa. No ale wiem, że w sumie nie ma innej opcji. Jejku, nawet ci się nie mieści w jednej linijce bardzo dobry czarownik Guinness Margines. Wiesz co, chodź się z nim pożegnać przed tym wszystkim.
Zigra Tony.
No. Pożegnalne pocałunki, zanim zamieni się w nieumarłego. Zawsze mi się wydawała lekko przesadzona ta animacja. No dobra. To harnaś do trumny, a Guinness na dwór. Czy przez to, że pada deszcz, to jeszcze tak nie działa szybko? Zaraz się przekonamy. O, działa. Zapiszę grę, ale to strasznie smutne. Nie no, łamie mi to serduszko, że on tak się dymi, ale widzę, że tak nie do końca mu to przeszkadza. Zrobił jedną animację i teraz go... To w sumie mało obchodzi? O, dobra. Coś tam się niby dzieje, ale... Spadają ci w ogóle potrzeby? Nie, nie wygląda. Woda bardzo gwałtownie, ale...
Tishitoni.
Wydaje mi się, że łatwiej umrzeć, jak się jest zwykłym wampirem. Bo słońce w ogóle mu nie spada jednak. Znaczy w sumie dziwne było, jakby mu spadało, ale...
Marzapoob.
Nie byłoby trudno temu zapobiec, tak szczerze mówiąc. Wystarczyłoby, żeby zaczął skakać w tej kałuży i już nic by mu się nie działo. Kazik zaczął się bawić z psem tuż obok, nie podejrzewając, co się zaraz stanie, co ma nastąpić. Woda znika coraz szybciej, nie tylko z paska potrzeb.
Maruba Pe.
Czy staniesz się zwiędnięty? Nic nie usłyszałam. <laughs> Nic nie usłyszałam, Guinness. Piesek jest głodny?
Zovaja?
Żeby chociaż tylko piesek był głodny. To zaraz wyschniesz. Osmoza. Na razie zemdlałeś. Czy ty możesz od tego umrzeć w ogóle, czy będę musiała cię zabić w inny sposób? Bo zwykły wampir już chyba by dawno umarł. A ty nie wiem właśnie. No, piesek się położył z tobą, myśli, że się bawicie w wylegiwanie. Czy ja to mogę po prostu skreślić? Mogę.
No.
Czy chcecie mi powiedzieć, że Simorośl wampir w sumie to jest odporna na śmierć od słońca? Aż mi się wierzyć nie chce, że rzeczywiście nie da się po prostu zabić wyjściem na słońce takiego sima. Przyszła pokojówka. Nie, dzięki, jestem zajęta umieraniem.
To sobie idzie do umieralni. No i umiera.
Tu jest tylko napisane tak naprawdę, że może zemdleć, ale nie jest nic napisane o tym, że można na to umrzeć. Dobra, a przestań jeszcze mdleć, że tak powiem. Czy jak ci to znowu skreślę, to coś się zmieni? Wiecie co? Nie wiem. Weź prysznic, zobaczymy, czy czymś innym się da ciebie ubić. Byłam pewna, że po prostu spalisz się na słońcu, bo jesteś kurde wampirem. Teraz nagle gwałtownie spada ci czułość i słońce. Bo jesteś w środku? Czyli wychodzi na to, że brakuje ci słońca. To stój tutaj i nie rób nic. Może na to umrzesz. Chociaż na to pewnie trzeba o wiele więcej czasu. Możesz w międzyczasie się pouczyć, mi to nie przeszkadza. Tak długo jak spada ci słońce. Czyli jakby same potrzeby spadają mu szybciej za dnia, tylko że po prostu nie da się umrzeć akurat na brak wody, co jest w sumie dziwne. No dobra, zaraz będzie noc, po prostu nie wchodź na piętro, gdzie masz te lampy i powinieneś prędzej czy później umrzeć. Ty wstałeś, pora się chyba z kimś znowu zakolegować, może z panią Lilą przybysz. No i co, ucz się dalej sprzątania, aż umrzesz z braku słońca. Bo podobno to wtedy działa jak głód. Doczytałam. Nie wiem, na ile się to tu sprawdzi, bo byłam naprawdę pewna, że da się umrzeć od słońca jako wampiro Simorośl, ale najwyraźniej nie. No. Kiedy będziesz kitował? Oj. Nic to nie da, stary. Nie ma słonka. Nie ma słonka, nic się nie stanie. Potrzebuję słońca, no. O, pingwinek. Pogłasz sobie pingwinka. Aha, Magda Margines ma kolejne dziecko.
Omi people. Oh.
Czy ty możesz od tego umrzeć, stary? Powiedz mi. To dość istotne, czy możesz od tego umrzeć. Czemu stoisz nad Kazikiem tak? To creepy. Zaczynam myśleć, że od tego się naprawdę nie da umrzeć, jak się jest hybrydą.
The next morning.
No i co? I teraz podnosi ci się słońce, a spada woda. Mimo że jesteś na deszczu. Dobra. Twardy jesteś. Trzeba cię zabić inaczej. Dobra, no już wiemy. Znów przygotowanie. Aha, na razie nie możesz. Zrób te zapiekanki, stare. Dobra. Dobrze.
Metoda ciut brutalna, ale może zadziała.
Trzeba się naprawdę postarać, żeby wywołać w ten sposób pożar. Dobrze. Zapomniałam, że mamy alarm. Cóż. Nie będzie następnego razu. Ja nie mogę. Foolproof plan, nie? O! Co to oznacza ten kolor? Wysuszyłeś się? To źle? To dobrze? Mam nadzieję, że od tego się nie zamieniasz z powrotem w człowieka. To tego byśmy nie chcieli. Wejdź na chwilę pod prysznic. Nie wiem, czy to jest od wody, ale dobra. Jesteś teraz w dziwnym kolorze. Śmiesznie ci się odcina. Dobra. To sprzątnij. Czy ty po prostu uciekłeś przed tym pożarem? Ty masz się spalić. A ty czemu nie śpisz? Stary. Co? Towarzyski króliczek? Nie, ty masz zginąć w pożarze. Gides. <laughs> Tam idź. Nie. Ty umiesz gasić ogień. Dobrze, pożar. To chciałam osiągnąć. Podejdź bliżej. Stary. Proszę cię. O, dobrze. Palisz się. Wspaniale. <laughs> Jeszcze ten towarzyski króliczek się gapi, nie mogę. To ciekawy widok, nie powiem.
Nie, stary, nie! Co? Co? O, dobra, dobrze, dobrze, pal się. Nie, nie gaś go. Oh. Piesku, nie! Piesku! Czy ty możesz jakoś umrzeć, stary? Basen na ciebie nie zadziała, bo ty nie masz... O! Czy właśnie... Okej, to jest dziwne. Znaczy, ja słyszałam, że wampiry są nieśmiertelne, ale że aż tak? Dajcie spokój. Naprawdę się zastanawiam, jak go zabić, bo wychodzi na to, że tak. Słońce nie działa. Brak słońca też nie działa. Brak wody nie działa. Nadmiar wody, czyli utopienie w basenie, też nie zadziała. Bo to zadziała tylko, jeśli Guinness będzie, że tak powiem, nie będzie miał energii, a on zawsze ma energię, bo jest simoroślą. Simorośle mają zawsze energię. Na co jeszcze mogą użyć simowie w dwójce? A może oglądanie gwiazd? Hmm? O, myślałam, że jednak. <laughs> No dobra, no. Okej, nic się nie dzieje. Co się stało? Zgrubłaś? No proszę. Nigdy nie myślałam, że tak trudno jest zabić takiego sima. Okej, mam pewien pomysł. Potrzebuję zepsuć coś, a potem mieć pod tym kałużę i wtedy będzie Guinnessa raził prąd. I może wtedy uda się rzeczywiście... No. Nie, wy w ogóle macie zmywarkę. Cóż. O nie! Nie mów mi, że teraz ci się zbagowała ta nakładka i nie będziesz wyglądać tak, jak powinieneś wyglądać. Zobaczmy. Nie. A może jak zmieni ci wygląd, to to się naprawi?
Cóż, dzięki za nic, gro. Dobra, wiecie co? Myślę, że na tym zakończymy ten odcinek, bo autentycznie muszę się poważnie zastanowić, w jaki sposób zabić Guinnessa i naprawić jego twarz i wszystko, bo nakładka Simorośli wskoczyła mu na nakładkę wampira i ma zielone oczy z powrotem. No nie wygląda to tak, jak powinno wyglądać, więc muszę go naprawić pewnie, to jakoś się da zrobić, ale co ważniejsze, muszę się zastanowić, <laughs> co zrobić z jego śmiercią, bo to jest wcale nie takie proste. Na razie dajcie znać, co sądzicie. Jak macie jakieś pomysły, jak go uśmiercić, to koniecznie dajcie znać też. Dajcie łapkę w górę albo w dół. Trzymajcie kciuki za to, żeby problem z moim Wii to był tylko problem z zasilaczem i żeby wymiana kabla to załatwiła, bo inaczej nie wiem, jeszcze wrócimy do Bastina od kiedykolwiek, jeśli nie zadziała. Ale trzymajcie kciuki, to zadziała, na pewno. I do usłyszenia. Ciao, ciao.